Jest to tylnia część tego dużego budynku gmachu. Tam widać no, ten taki czystszy, nowszy wieżyczkę, to okręgówka. Tam widać tą całą sekcję właśnie tam od wejścia od ulicy Sądowej do Sądu Okręgowego. A tu mamy już pudełko. Tu mamy już pudełko. Druty kolczaste i te sprawy, kamery i te sprawy. Więc taka właśnie ciekawostka yy, ogólna. Takie pytanie dla was wszystkich. Ile na teraz, w tu i teraz dzisiaj, dzisiaj albo w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego, ile tutaj teraz siedzi niewinnych ludzi? Taka ciekawostka retoryczna dla was. Ilu siedzi teraz tutaj niewinnie ludzi, którzy mogliby tu nie siedzieć z przyczyn po prostu oczywistych? Na przykład teraz tutaj po pozwolę sobie z pełnym szacunkiem wspomnieć przypadek pan Tomasz Komenda, wrocławianin. Siedział za niewinność pełne osiemnaście lat. Więc jak to jest tą parszywą zmianą i Zbigniew Ziobro, który nic nie zrobił od momentu dowiedzenia się tego, że też się siedzi za niewinność we wrocławskich więzieniach albo z nadania yy, wrocławskich sądów. Więc taka zagwozdka dzisiaj dla Was od suwerena. Ile tutaj teraz siedzi niewinnych istot? Taką medytację sobie tutaj pozwolę z Wami zrobić. Oczywiście tutaj idę jako suweren, więc trochę to ma inny ciężar gatunkowy i państwo polskie wie, że nie może mnie dotknąć, a tym bardziej moich telefonów i innych urządzeń elektronicznych, ponieważ będzie skandal międzynarodowy. Powiedziałem im to oficjalnie, po prostu wiedzą. Dlatego mogę tutaj sobie spokojnie chodzić, być może wszędzie, i się nie obawiać o jakiegoś psa, es es-mana, S B K, gestapowca, milicjanta, zomowca z psem lub samego psa lub kra- krawężnika, tylko czy jakkolwiek byśmy sobie mogli dyskutować. Ile tu siedzi niewinnych ludzi teraz za parszywej zmiany?
Więc chciałem się tutaj z wami podzielić w tu i teraz tym. Około godziny dwudziestej jest teraz. A tam siedzą ludzie, tam jest gorąco. Tam nasiąkają nieciekawymi energiami ci, którzy siedzą niewinnie. Tak z ciekawości załóżmy, ile procentowy udział by wynosił tak około niewinnych ludzi dzisiaj w tu i teraz. Tam właśnie byłem z tyłu. Pokażę wam na czterdzieści osiem godzin z inicjatywy skundlonego, przebrzydłego, parszywego bandyty międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, wieloletni pracownik korporacji prywatnej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, która to świadomie i celowo z zimną krwią uczyniła, ponieważ wczoraj się z nią spotkałem, ale jeszcze wam o tym filmu nie kręciłem, więc spotkałem się z nią i po prostu widać jej energię, że no jako dowódca na, na polu walki to wytraci całe swoje wojsko, bo będzie tylko wydawała rozkazy do ataku, ani kroku w tył. Ale trzeba no, się zastanowić czasami, czy pewne rzeczy są sensowne, czy nie. No właśnie. Ale może tak się wydarzyć, że prędzej czy później nastąpi nieoczekiwana z miejsc, nieoczekiwana zmiana miejsc i ten skundlony i parszywy bandyta sądowy, międzynarodowy trafi w odpowiednie miejsce i otrzyma to wszystko, co uczynił. Ponieważ yy, nie wiem, czy wystarczająco jasno o tym mówiłem, że Magdalena Kaliszewska wcale nie musiała tego robić. Jeszcze raz. Ten skundlony bandyta sądowy międzynarodowy Magdalena Kaliszewska, ona nie musiała tego robić. Wcale nie musiała.
Po prostu to była destrukcja totalna dla tego osobnika, którego to dotyczyło i który został wskazany przez tego skundlałego, parszywego bandytę międzynarodowego Magdalena Kaliszewska. A tutaj jakieś różne dodatkowe obiekty milicyjne były kiedyś, bo teraz idziemy sobie tak spacerem z tyłu, z boku tych wszystkich budynków. Tutaj kiedyś była komenda wojewódzka Milicji Obywatelskiej we Wrocławiu. Zomowcy, ormowcy, romowcy i innej maści osobnicy, którzy mogli mieć długie pały szturmowe, takie białe, takie masywne pały szturmowe i, i też takie pałki służbowe, znacznie mniejsze i lżejsze. Więc to jest organizacja przestępcza tutaj, popatrzcie sobie, która mnie okradła z pieniędzy dla dzieci, więc halo, czy leci z nami pilot? Kevin sam w domu. Houston, mamy problem. Czy leci z nami pilot? Właśnie. Tutaj ci ludzie jednak mogą okradać. Mogą okradać i po prostu to robią. Ulica Muzealna. Tutaj z tyłu też różne takie cztero, pięcio, sześcio, siedmio, dziewięcio albo nie wiadomo ile literowe służby są właśnie tutaj w tych budynkach, takie, nie wiem, dwuliterowe lub jakieś takie jednoliterowe lub jakieś takie super tajne służby, które mają zero liter, a jak jeszcze są takie super, super, super tajne służby tutaj w Polsce, to one nawet mogą mieć yy, minus jedną literę w nazwie, albo minus dwie, albo minus trzy litery albo cyfry ze swojej nazwy. Więc tutaj mogą być aż takie tajne służby, że być może tylko w, po, w podziemiach tych budynków są, bo na parterze raczej też by nie istniały. Dobrze, więc tutaj mamy areszt. Nie wiem, czy to jest wydobywczy, czy tylko na czterdzieści osiem. Tutaj właśnie zostałem okradziony i Moja dusza tutaj została unicestwiona właśnie tutaj. Dokładnie tutaj. Dzięki skundlonemu, parszywemu bandycie międzynarodowemu Magdalena Kaliszewska, która robiła i robi to od początku do końca, do dnia dzisiejszego, w sposób międzynarodowy. Więc mam nadzieję, że to wybrzmiało w tu i teraz. Tu są nieciekawe energie w tych budynkach, więc będziemy pomału już kończyć to ten patrol w poszukiwaniu skundlonych bandytów sądowych, a tym bardziej międzynarodowych. Co tam jest? Wydział Zamiejscowy we Wrocławiu, delegatura A B O. W Poznaniu, tak? Aha. Czyli z-, zamiejscowy we Wrocławiu, ale szefostwo w Poznaniu. Abewiaki tam, tam z tyłu są abewiaki, pełno kamer. Nie wiem, czy tutaj może setka, setka mikrofonów może jest tam gdzieś ukryta. Może trzysta, może pięćset mikrofonów. Zobaczymy. Już nawet nie mówimy o, um, o Pegazie, o, o tym ustrojstwie, że jak ono tam wejdzie do telefonu, ojej, jej, jej, to dopiero kipiszu zrobi i nawet taka istota się nigdy nie dowie, że miała Pegaza w telefonie i tak dalej. Już, tylko żeby... O! Dla pojazdów prywatnych A B W. Dzięki. Więc państwo polskie wie, żeby się trzymać ode mnie z daleka. W tym momencie mam przy sobie dwa, tak, dwa urządzenia elektroniczne, na którym mam przechowywane sensytywne, zagraniczne, ważne i poufne informacje. A, Liceum Służb jakich? Liceum Służb. Yy, yy, że to wszystko się dzieje za granicą, więc mam zagraniczne informacje, które są w obiegu w takim, jakim one są, czyli nigdy w życiu nie powinny się dostać w brudne i obleśne łapy państwa polskiego bez względu na służbę czy organizację, jaka po prostu chciałaby wymusić te międzynarodowe jakieś informacje z moich urządzeń elektronicznych. Tam mogą być, nie wiem, jakieś numery szczególne, jakieś hasła, nie wiem, jakie, jakieś wzory dokumentów zastrzeżone, jakieś naprawdę wystawione na kogoś dokumenty mogą być z zagranicy na przykład, więc to nie jest działką państwa polskiego. Dziękuję.